Siema, siema, witam na odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie tutaj w plusik, wpiszcie sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 10% do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. No i oprócz tego do wpłaty będziecie mieli dodatek, bo dzisiaj tworzymy sobie giveawaya. Mam tutaj dla was takiego zakafla Bayonetika Night. No i idziemy sobie stworzyć tutaj giveawayka. Pyk, dajemy sobie go tutaj. I tak, minimum doładowania, a dostępne, ok. Podarunek nagrody, każde doładowanie daje im szansę na wygraną. Im większe doładowanie, tym lepsze są szanse. To działa. Ok. Czyli będzie to działało tak, że losowo przy wpłacie dostaniecie sobie takiego Bayonetika Knighta. No i czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę, więc myślę, że naprawdę spoko. Damy sobie minimum doładowania. No jak to jest za tysiaczka, to myślę, że tak optymalnie jakieś... Damy sobie... Oj, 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 nie tak. Damy sobie 19 zł. Myślicie, że 19? Niech będzie 19. Minimum doładowanie 19. Pyk. I możecie sobie zgarnąć takiego bajonecika, także zachęcam serdecznie. Oprócz tego na stronie macie tutaj 1% cashbacku za to, co gracie i macie też darmowe skrzyneczki co 24 godziny, każdą z tych skrzynek możecie sobie otworzyć, także myślę, że spoko, w zależności od tego, jaki macie level, a jeszcze za level macie tutaj nagrody za poziomy. Za każdy level macie kaskę, ja już mam tutaj naprawdę sporo, bo mam wysoki level, ale ciężko się wbija. Dobra, tak, to bym sobie zostawił, a te skinki bym sobie selnął. Troszkę tu, o, też mam Gold Arabeskę. Gold Arabeska i Meduza, to są dwa skinki, które bym sobie zostawił, tak szczerze. I myślę, że będzie ok. A resztę sobie sprzedamy i pójdziemy sobie zrobić zaraz jakąś batelkę oczywiście, bo odcinek bez batelki to zły odcinek, tak? Nie można tak bez batelki, tylko jeszcze tutaj sobie posprzedaję. Nie przygotowałem się przed odcinkiem, sorki, zapomniałem sprzedać skinki. No ale trudno, wytrzymacie tą chwilę. Już tutaj ostatnie dwa. Pyk, mamy sianko, ale jeszcze zanim to przejdźmy sobie do evenciku. W evenciku macie tutaj ranking. Najpierw mamy marketplace. W marketplace za diamenciki możecie sobie kupić czy to balans, czy skrzynki, czy skinki, więc naprawdę spoko. Tutaj mamy kalendarz adwentowy, tutaj możecie sobie odblokowywać pola codziennie. Ja tutaj sobie odebrałem za jedno pole, ja dostałem Bowiego za 645 zł, więc naprawdę spoko, no ale ja zostawiłem 2,5 miliona tych diamencików, odwaliłem, bo już chyba tego zmienić nie mogę niestety, no ale co jakiś czas będziemy sobie otwierali, więc myślę, że spoko. No i mamy ranking, kto będzie miał więcej diamencików, ten sobie zgarnia skin na koniec eventu, także myślę, że spoko. Dobra, zakręćmy sobie na start jakąś skrzynkę eventową, niech będzie to ta skrzyneczka w trybie Joker, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. Otwórzmy sobie takie 4, pyk, 5 koła, minus, jeszcze raz 5 koła, profit. Dziękuję serdecznie, to jeszcze raz. Profit, jeszcze raz. Profit, jeszcze raz. Profit. Jeszcze raz. Profit. A i ten karambit leci. Co jest?
Ej, co jest? Zbugowana skrzynka. Patrzcie to. Dobra. AWP Fade, to sobie to zostawię jeszcze raz. Okej. Jeszcze raz. No to taki minus. Nie, plus też. Ej, co jest? Czajcie to? Dobra, idziemy tu skrzynkę. Idziemy tu skrzynkę na batelkę walnąć. Ona jest jakaś przepotężna. To była ta. Dobra, to damy sobie, wiecie co? Damy sobie 10 takich. I damy sobie 5 takich. I damy sobie 2 na 2. Antyterroryści i lecimy. Zobaczymy, czy ona na batelce też tak będzie oddawała. Fajne, fajne, podoba mi się. I zaczynamy bardzo dobrze. Ej, dobra, dobra jest ta skrzynka, naprawdę dobra. Ona aż tak mi nie oddawała w normalnym trybie, ale w tym trybie Joker, gdzie wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie, no, powiem wam szczerze, Butterfly na prawo. Ej, a to była ta skrzynka? Ej, to nie była ta skrzynka, ja odwaliłem, to nie jest ta skrzynka. To nie jest ta skrzynka w ogóle. Ej, dobra, ja jestem udany, widzowie, ja jestem udany. <laughs> No cóż, ważne, żebyśmy wygrali, albo my przegrywamy w ogóle przez tego Butterfly'a. Ale my trafiamy teraz Butterfly'a, bardzo ładnego. Flip knife'ik, wychodzimy na prowadzenie? Nie, jeszcze nie. Tysiaczek i teraz przechodzimy do tych droższych skrzynek. I karambit Doppler, Gamma Doppler, piękny, śliczny. I tutaj jeszcze AWP Hydra, no powiem wam, pula grubo. Ej, ale ta bitwa w ogóle, patrzcie to, ona 30 koła kosztowała. A tutaj tak daje. Ostatnia skrzynka, no już nie możemy tego zepsuć. Dziękuję serdecznie. Takie odcinki to ja lubię. To pójdziemy sobie jeszcze tą skrzyneczkę inną dać na sam koniec. Bo chodziło mi oczywiście wcześniej o skrzyneczkę o tą. Dobra, to damy sobie, wiecie co, damy sobie... Tylko, no dobra, damy sobie na koniec 5 takich sztuk, 4. Mamy na 4, to na 3 osoby. Damy sobie pyk. I tym zakończymy odcineczek. Dzisiaj fajny proficik, giveaway dla was na 1000 zł, więc naprawdę super. No i ja wam oczywiście dziękuję za odcineczek. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal18, 10% do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Wszystkie linki w opisie. No i co? Ostatnia skrzynka, czy dostaniemy karambita na przykład? AWP Fate też może być kolejna bitwa wygrana. Dzisiaj super odcinek. Trzymajcie się, elo. Widzimy się oczywiście jutro.